Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani moi parafianie i drodzy sympatycy naszego bydgoskiego Sacre Coeur. Dwór Polski to nie tylko rezydencja, lecz przede wszystkim symbol tego, co polskie, arcypolskie. On uosabia umiłowanie wartości przekazywanych odwiecznie z pokolenia na pokolenie. I dotyczy to nie tylko mieszkającej w dworach szlachty, lecz wszystkich Polaków. Chociażby z tego względu, że dwór i życie dworskie były w ciągu wieków naśladowane przez inne warstwy społeczne. Kiedy szlachcic budował dwór na podobieństwo pałacu magnackiego, a magnat budował pałac okazalszy, to wtedy chłop stawiał swoją chatę, która przypominała dawny, pierwotny dworek szlachecki. I tak to się w ciągu pokoleń odbywało. Bardzo charakterystyczne dla nas, Polaków, w ciągu wieków. Na szczęście polszczyzna nie zna takich słów jak Gleichschalt lub urawnirowka, co w językach naszych sąsiadów oznacza równanie w dół. U nas było równanie wzwyż, naśladowanie wzorców, które prze- przekazywały pokolenia ludzi wolnych, rycerskich i gwarantujących obronę i ciągłość. To też i w nawiązaniu właśnie do tych treści po pierwszej wojnie światowej pewien polski szlachcic na tympanonie nad wejściem do swego dworu umieścił taki znamienny napis: Jam dwór polski, co strzeże wiernie i mężnie broni.
Strzeże wiernie i mężnie broni. Czego wiernie strzeże? Strzeże wiernie zasad przekazywanych z pokolenia na pokolenie. Strzeże wiernie umiłowania wolności, pracy pro publico bono, czyli dla pożytku wspólnego. Strzeże wiernie uczciwości, szczerości, semper recte, zawsze prosto. Strzeże wiernie wiary świętej i obyczajów dobrych. I jednocześnie w razie potrzeby mężnie tych wszystkich cennych, drogich nam wartości broni. To właśnie uosabia dwór polski. To też jest on symbolem zarazem tradycyjnego, przekazywanego z pokolenia na pokolenie, takiego wzorcowego życia polskiego. Niestety tutaj nam się wiele popsuło, ponieważ w, przez dziesiątki lat długie pracowano nad tym, żeby doprowadzić nasz, mówiąc obrazowo, polski dwór, czyli życie obyczajne, uczciwe, wierne, w coś na kształt sowieckiego chlebu. Bolszewicki chleb to takie miejsce, gdzie panuje zakłamanie, gdzie co innego się głosi publicznie, co innego po cichu w domu, co innego się myśli, co innego się mówi, jeszcze co innego się robi. To jest życie opierające się na nieuczciwości. Żyć się nie da inaczej jak kradnąc. Tam się już w tym chlewie bolszewickim, tam się już od maciory odbiera małe prosiaczki, żeby je ukryć w kołchozie i się od razu zabija i je. Tam nie ma żadnego rozwoju, żadnego prawdziwego postępu, nie ma wierności, nie ma lojalności, nie ma uczciwości. Jest jeden wielki przekręt, fałsz i właśnie niestety to nieszczęsne równanie w dół. Ktokolwiek się wychyli, tego się niszczy. Jest też wieczne donosicielstwo, pełne anonimu. I czas właśnie z tego naszego polskiego życia wszelkie pozostałości, te nieczystości, pozostałości owego, tego bolszewickiego, chlewnego życia wykorzenić, oczyścić, odbudować nasze staropolskie, przekazywane z pokolenia na pokolenie zasady.
Bóg, honor, ojczyzna. To jest, to jest, to są zasady wierności. Wierności temu, co czcili i czego bronili i za co wykrwawiali się przodkowie. To jest pielęgnowanie pamięci o przodkach, korzeniach. Pielęgnowanie dziedzictwa, które nam przekazały minione pokolenia. To jest wola też twórczej służby i pracy i wola obrony tego wszystkiego, co nasze, katolickie, polskie, co dla nas święte. Jam dwór polski, co strzeże wiernie i mężnie broni. Czas najwyższy odbudować naszego polskiego ducha, odbudować słuszną dumę narodową w poczuciu lojalności, odpowiedzialności i wierności. Na chwałę Bogu i dla pożytku wielu.
Siedzę sobie w małym dworze, Boże, na pagórku śród gór, na pagórku śród gór. Bo w tym dworze panny chorze, Boże, wino lutnie miękkie łoże, Boże, a za dworem chłopek orze, Boże, jakże miły ten dwór, jakże miły ten dwór. Siedzę sobie w małym dworze, Boże, na pagórku śród gór, na pagórku śród gór. Boże, Boże, Boże!